Rośnie sprzedaż, rośnie ilość obiektów w niektórych, powiedzmy, segmentach tego rynku. No i handel generalnie jest coraz mocniejszy i staje się takim kręgosłupem, osią polskiej gospodarki, bowiem pamiętajmy o tym, że około sześćdziesiąt procent naszego P K B generujemy na rynku wewnętrznym, a tylko czterdzieści procent, może trochę więcej, generujemy w eksporcie. Oznacza to przede wszystkim potrzebę ludzi. Trzeba ludzi do firm integrujących się, bowiem one będą rozwijać operacje, rynek, z którego będą się zasilać, różnego rodzaju obsługę. No i firmy właśnie takie jak tak zwane dyskonty, na przykład Biedronka, Lidl, Netto, no one rozwijają się w sposób naturalny, zwiększają ilość swoich obiektów, ilość swojego zaplecza, na przykład centrów zakupowo-dystrybucyjnych, tam potrzeba ludzi. Także jeśli mówimy o liderze rynku, na przykład o Biedronce, gotów jestem iść o zakład, że w tym roku zbliży się do pięćdziesięciu tysięcy pracowników. Jeżeli firma buduje na przykład system, własny system logistyczny, czyli powiedzmy zarówno logistykę dostawy, jak i logistykę składu, jak i oprzyrządowanie techniczne czy informatyczne, no więc będzie poza sklepem. Również w sklepie będzie przyjmować ludzi, bo sklep się rozwija, zwiększa się asortyment, wyposażenie, cały, powiedzmy, wystrój, cały entourage, między innymi galeria. Także to trudno powiedzieć. Sądzę, że tak, management w niewielkim stopniu, ten główny management, ale kadra średnia od szefa sklepu w dół po stanowiska, nazwijmy je tak, robotnicze, te podłogowe tak zwane, czyli przy półce i na, i na kasie, również.